Piotr Kalisz i przygotowuję dla Was dzisiaj zagadki rysowane. To jest druga z nich. I to jest z kategorii co widzimy, gdy zamkniemy oczy i słuchamy komentatorów. Coś takiego.
No
Czy to jest trampolina od góry widziana?
Nie, to nie jest trampolina od góry widziana.
Rzut karny zamiast rożnego. A to Szpakowski, tak?
Tak.
Dobrze, dobrze. Oj, oj. Homer Simpson.
Jakiś taki.
Ale ma wargi ładne.
Mniej więcej wiadomo, kto to.
Tak, łysy bokser.
No i jak to zrobić? Pyk.
jest to punch.
Przypomnij jeszcze raz pytanie?
To jest generalnie co to jest, ale to jest z kategorii co widzimy, gdy zamkniemy oczy i słuchamy komentatorów. To jest taka
Czekamy na wasze odpowiedzi.
Tak.
kategoria.
No, KaliszDay na sport.pl. Wy sport.pl.